Do przygotowania zupy chińskiej będziemy potrzebowali ostrą papryczkę, dwa ząbki czosnku, korzeń imbiru, e, trzy średnie cebule, jedna papryka, e, pół kilo mięsa mielonego. Swoją drogą brawo dla Lidla, że zastąpił te plastikowe tacki czymś takim. Podobno to aż sześćdziesiąt procent mniej plastiku, także super. E, Będziemy potrzebowali jeszcze na pewno sałatę rzymską. Dobrze, gdyby była pekińska, ale niestety nie dostaliśmy, dlatego będzie z rzymskiej. Cztery marchewki, trochę pieczarek, cebula dymka, garść grzybów mun, makaron ryżowy. Będzie potrzebny też koncentrat, pędy bambusa oraz kiełki fasoli mung. Do przyprawienia będziemy używali liście limetki oraz trawę cytrynową w proszku, troszkę oleju sezamowego, sól, ocet i cukier, ale to później. Na samym początku proponuję zalać sobie wrzątkiem grzyby mun, żeby się zaparzyły, bo one potrzebują chwileczkę, żeby zmięknąć. To samo robimy z makaronem ryżowym. Proponuję też zaparzyć sobie kawkę.
Najpierw kroimy cebulę. W tym czasie możemy włączyć już garnek. Czosnek obieramy. Obieramy imbir. Łyżką najcieniej się obiera i jak najmniej się marnuje imbiru. I teraz chili.
Czyli co?
Chili zrobimy chili. Nasion się pozbywamy i czekamy, aż tłuszcz się nagrzeje.
Słuchajcie, tak wygląda idealna kosteczka. Po prostu miodzio.
Dobra, olej się nagrzał. Wrzucamy cebulę. Może to jeszcze paprykę pokroimy. Marchewkę przygotować sobie do krojenia. Jak cebula się zeszkli, dodajemy mięso mielone
Dodajemy chili, czosnek i imbir.
i koncentrat pomidorowy.
To jest dwieście gramów koncentratu. Całą tubkę dodajemy. Szkoda, że nie możecie poczuć tego zapachu imbiru. Po prostu najlepszy na świecie.
Podsmażamy chwilę z koncentratem. Teraz dajemy listki limonki.
Jeden, dwa,
O, damy trzy.
trzy listki limonki.
I kroimy dalej na przykład grzyby mun. Cienkie paski.
Zalewamy wszystko wodą. Teraz musicie pogotować, żeby imbir, chili, cebula i czosnek wydały swoje smaki. Teraz robimy wywar z tym wszystkim. Jeszcze trochę wody dolejemy i niech się gotuje. A my robimy dalej. Przygotowujemy paprykę.
Słuchajcie, tak naprawdę to jest taki przepis na oko. Musimy pod-, podpasować jakby składniki pod siebie, dlatego chodzi o to, że jak ktoś lubi na przykład intensywniejszą w smaku bądź ostrą, to może dodać sobie jeszcze jedną papryczkę chili. Jeżeli na przykład nie macie w domu albo nie możecie nigdzie kupić e, takich liści limonki, to też myślę, że jak się trochę soku z cytryny doda, też się nic nie stanie.
Soku z cytryny, soku z limonki. Albo najlepiej skórkę z limonki.
Albo soku z limonki. Albo najlepiej, no.
Najlepszy zastęp. Skórka z limonki zrobi praktycznie ten sam efekt, co te liście.
No. Także pamiętajcie, że, że kuchnia, tak jak mój mąż dzisiaj powiedział, to nie jest piekarnia.
Uważam.
Tutaj nie daje się wszystkiego wyważonego, wymierzonego, odliczonego łyżkami, tylko pozwalamy sobie na to, żeby sobie właśnie każdy przepis jakby urozmaicać. Są jakieś podstawy, a do tego możemy sobie e, dodawać różne rzeczy, czy komponować jak uważamy za słuszne, robić pod siebie. Więcej czosnku, mniej, więcej sezamowego oleju, trochę mniej, to już naprawdę od Was zależy. Żeby uzyskać właśnie taki wręcz idealny smak tej chińskiej zupy, my właśnie dzisiaj Wam podajemy składniki, które są w sumie niezbędne do tej zupki, nie?
Oczywiście.
Ogólnie ta zupa ma taki smak słodko-kwaśny.
No to jest ogólnie słodko-kwaś, słodko-kwaśna zupa.
Także do tego smaku dążymy, żeby było słodko-kwaśno. W dobie teraz tutaj pozamykanych restauracji myślę, że jak zrobicie taką zupę w domu, to to będzie po prostu sztos dla całej rodziny. Słuchajcie, tak wyglądają ręce kucharza. Całe poparzone od wkładania do pieca. <laughs> Ręki pincernika.
Nika. Pizzernika.
A jedna ważna rzecz, o której zapomnieliśmy powiedzieć. Wszystkie warzywa przed przyrządzeniem i pokrojeniem oczywiście trzeba opłukać.
Najlepiej też, słuchajcie, znaleźć sobie taką jakąś zaprzyjaźnioną hurtownię bądź jakiś sklepik internetowy i sobie zamawiać te chińskie, japońskie rzeczy właśnie typu jakieś tam trawa cytrynowa w proszku, czy te grzyby mun, yy, czy makaron. No makaron ryżowy teraz jest bardziej dostępny w sklepach, ale grzyby mun nie. Czasami się ciężko znaleźć.
No, grzyby mun jest ciężko. Najlepiej z internetu.
Ponownie dolaliśmy sobie trochę wody.
Teraz soli.
Teraz trochę soli.
Dwie chochle cukru na taki garnek i jedną octu, czyli proporcja dwa do jednego. No i tą wielkość chochli zależy od garka, tak? Jak jest mniejszy garnek, no to wiadomo, że wtedy chochle też nie potrzeba takiej wielkiej. Najważniejsze jest, żeby dać dwa do jednego. Nawet sałata rzymska. No, wystarczy, że raz się zagotuje i jest skończona.
But soon enough, you're gonna watch me fly, saying there goes the king and the sword to his name. Just the story of, just the story of a comeback king. He's a comeback king who keeps rising up, who keeps rising up from any hole you dig, any hole you dig. They call me triumphant.